Hej, zapraszam Was na przepyszną zupę z pieczonej papryki. Jest przepyszna, fantastyczna i bardzo aromatyczna. I na początku przecinam cebulę na cztery części, a całą paprykę przekładam do naczynia żaroodpornego. Dorzucam do tego cebulę i wszystko wstawiam na około czterdzieści minut do piekarnika nagrzanego do dwustu stopni. Za to w garnku gotuję wywar z włoszczyzny. Dodaję do tego namoczone, e, suszone pomidory. Doprawiam wszystko solą. Kiedy mój wywar się gotuje, w międzyczasie na pewno upiekła się już papryka. Oddzielam ostrożnie skórkę od reszty, ona w zasadzie niemal sama odchodzi. A potem obrane papryki dokładam do mojego ugotowanego wywaru, doprawiam pieprzem, ostrą papryką, a także moją ulubioną słodką paprykę. To wszystko blenduję na zupę krem, tak aby nie było żadnych grudek. Sprawdzam na smak. W razie potrzeby możecie dodać odrobinę pieprzu. Następnie podaję. Można podać z grzankami lub tak jak ja ze szczypiorem. Smacznego!